Powiedz, masz sto niedokończonych projektów i wyrzuty sumienia za każdy z nich? To może przestań myśleć jak kolekcjoner porażek, a zacznij jak inwestor venture capital. Taki inwestor ma świadomość tego, że dziewięćdziesiąt procent startupów upadnie, ale te dziesięć procent, które wypali, zwróci wszystko z nawiązką. I ty działasz tak samo, tylko nikt ci o tym nie powiedział. Te sto projektów to nie jest sto porażek, to jest sto eksperymentów, które dały ci dane. Wiesz, który kierunek z tobą rezonuje, co naprawdę jest dla ciebie istotne, co cię grzeje, gdzie jest przecięcie twoich pasji i potrzeb rynku. I problemem jest nie to, że tak się dzieje. Problemem jest to, jak sobie to opowiadasz, czyli twoja tożsamość. Bo jeżeli masz w głowie jestem osobą, która nie kończy rzeczy, to ta historia będzie interpretowała to, w jaki sposób widzisz swój świat i swoje życie. I każdy niedokończony projekt będzie dowodem na to, że coś z tobą nie tak. Ale to gówno prawda. Po prostu zmień narrację na jestem osobą, która testuje hipotezy. Jestem laboratorium innowacji. Jestem inkubatorem pomysłów. Zbuduj sobie cmentarz pomysłów i odkładaj tam te, które nie wyszły albo których nawet nie podjąłeś, już jest za późno. Ale wszystko cię czegoś nauczyło. I to nie są porażki. To jest research dla następnego levelu, bo może te sto projektów to nie jest problem do rozwiązania, tylko proces odkrywania twojego prawdziwego powołania. Jak myślisz?